Jaki kurna piękny dzionek, słonko świeci jak łysa glaca dziadka Pawulona, motylki se popierniczają krzywo jak po piwsku, Garuś odrabia matmę, a oto ja, boski pimpuś, siedzę se na balkonku i wietrzę mój kształtny tyłeczek. Aby uczynić ten dzień jeszcze lepszym, zrąbałbym kogoś dla rozrywki, ale tak konkretnie, tylko nie wiem kogo, Temari nie wypada, poza tym wyszła, zostaje tylko Garuś. Jak ci kurna idą słupki? Odwal się. Od tygodnia nie mówi nic innego niż odwal się. Nie zostało coś czasem z wczoraj do żarcia? Odwal się. Dobra, sam se sprawdzę. No i proszę, boski pimpuś mówi i ma doskonały obiekt do zrąbania, a ty co tu robisz z moją siostrą, ty plepsie w kalesonach? Pusiu, my nic nie tego tamtego, my tylko ustawialiśmy domki z kart. Czy ty myślisz, że ja jestem durny? Na to liczę. Słuchaj koleś, zaludnianiem wioski to ty się zajmuj z kim innym, a tą panią zostaw w spokoju. Pimpusiu, ja go naprawdę lubię. Cicho, jego rodzina jest za biedna, żeby opłacać nam czynsz i żarcie. To tylko jakiś handlarzyna z bazarku. Umawiaj się z kimś wartościowym. Kiedy ja jestem kimś wartościowym, to nawet bardzo. Jakie to ciekawe. A co takiego umiesz? Sprzedać pięćdziesiąt skarpet w dziesięć minut? Jak już będziesz umiał coś pożytecznego, to wtedy pogadamy. A na razie wynocha. I tak miałem z tej meliny spadać. Macie tu nieświeże powietrze. No i coś ty zrobił, palant z ciebie. Ciągle myślisz tylko o sobie, a nam już nawet na piwo nie starcza. Weź hapsnij jakiegoś nadzianego, to może nawet na prąd będzie. Tylko ja jeden tutaj myślę o przyszłości. Odwal się. Garuś chyba będzie dorastać i dalej nie wie, skąd się biorą chomiki.
Czuję się zeszmacony jak stuletni koniak zmieszany z kolą. No i jak mam się teraz dobrać do mojej laski? Takim gnojkom to dobrze, zawsze mogą podkablować w starym. No zaraz, a ja nie mogę? Poskarżę się tatusiowi. Ja to mam łeb, aż sobie sam zazdroszczę. A potem powiedział, że jestem tylko handlarzyną z bazarku i nie umiem nic wartościowego. Jak to nie? Umiesz sprzedać kilo czapek w pół godziny, nawet ciocia Helga na wyjazdach do Berlina nie miała takich osiągów. Zaprawdę powiadam ci synu, że nie znam zacniejszej profesji niż właściciel straganu, ale nie mogę się z nią spotykać, dopóki nie nauczę się czegoś pożytecznego. Czyli czego? Myślałem nad kładzeniem kostki brukowej i obsługą wózka widłowego, a także o podrzucaniu jojem. A nagrzywa ci to synu, jest tylko jedna pożyteczna rzecz oprócz stania na bazarze. A jest to gra na keyboardzie. Nie mam keyboardu, ale ja mam. Moment, tylko skoczę na stryszek. A oto przed tobą moja stara zacna jamaszka. Zapamiętaj synu, najważniejsze w keyboardzie są klawisze, podstawka na nuty i ładowarka. Nie znam nut. Nie musisz, nuty to tylko przykrywka, bo w keyboardzie masz gotowe sample i bity. To znaczy leci akompaniament, a ty naciskasz klawisze, które się zapalają. Wszystko fajnie, tylko kiedy mam ćwiczyć, skoro cały dzień jestem na bazarze? Może dostałbym dzień wolnego? Ważne sprawy wymagają poświęceń. Będziesz ćwiczył po nocach, no pięknie kurna. No coś mi to jakby nie idzie. No cóż, brzmi to raczej jak kozie pierdy. Przerąbana sprawa z tym keyboardem, w życiu się tego nie nauczę, trzeba było zostać przy joju. Najważniejsze w keyboardzie są klawisze, podstawka na nuty i ładowarka. A może by tak włączyć ten kabel do prądu? Wow, zapaliło się. Spróbuję coś nacisnąć. O rany Julek, mam akompaniament, pewnie teraz zaczną się zapalać klawisze. Wyluzuj koleś, dasz radę. Hej, to całkiem proste. Już jestem lepszy niż keyboardzista boysów, bo dłużej ćwiczę.
Mały nieźle zamiata. A teraz jedną ręką. Hej, wiecie co, jak wam powiem co umiem, to się posracie jak Sakura kiedy się dowiedziała, że na solce były darmowe minuty, a ona nie poszła. Jak widzisz, ekscytujemy się tym jak cholera. Umiem grać na keyboardzie, naprawdę umiem grać na keyboardzie. Garuś, już się posrałeś? Odwal się. Meldujemy posłusznie, żeśmy się nie posrali. To co, pokazać wam, pokazać wam, a nie umiesz odkurzać przypadkiem? Dawniej umiałem. To obleć tutaj te dwa pokoiki i kibelek, a potem możecie z moim błogosławieństwem iść w cholerę, ale ja całą noc siedziałem. A ja całą noc leżałem i się nie chwalę.